Witam, witam. Dzisiaj pokrótce opowiem wam, jak się moja przygoda zaczęła z ptakami. Tam jeden widz mnie poprosił, żebym o tym opowiedział. Powiem wam, to się zaczęło, jak byłem jeszcze, ojeju, do podstawówki chodziłem. Czwarta, piąta klasa. Hodowaliśmy z bratem, znaczy inaczej. Chcieliśmy hodować e, gołębie. No to tam tato e, miał swego znajomego, który ma, miał tam, hodował jakieś gołębie ozdobne, pocztowe. Sprowadził nam, e, przywiózł nam dwie pary stra-, straserów, coś takiego, jak dobrze pamiętam. Później jakieś wywrotki były, mewki, jakieś takie miksy nawet pomieszane. Mieliśmy może z osiem par, jeszcze pamiętam, tato nam pomagał budować woliery, woliery, gołębniki. Trzymaliśmy bodajże chyba parę miesięcy nawet, bo tato mówił, żeby nie wypuszczać je. No i tak siedziały, siedziały w, ty-, w tych gołębnikach, później wypuściliśmy. Te gołębie, te gołębie nam pouciekały, z powrotem tam gdzieś do sąsiada jeździliśmy po-, za tymi gołębiami, to z bratem rowerami. Pamiętam, jak, no jakby to było wczoraj. No. Później ta hodowla się powiększała, naprawdę powiem wam, mój brat, e, bardziej, e, kierował się w gołębie pocztowe, ja to znowu ozdobne. Naprawdę mieliśmy dużo tych gołębi, z dwieście, około dwieście sztuk. No, brat miał o wiele więcej tych pocztowych. On bardziej tutaj gdzieś tam chciał lotować nawet. Poznawał tam hodowców, yy, naprawdę u nas tutaj z Lubuskiego dobrych hodowców jeździł po hodowcach. Ja bardziej właśnie gołębie ozdobne. Yy, posiadałem, yy, naprawdę mewki, to dobre mewki, dobrej jakości, garłacze, różne, różne gatunki garłaczy, ale największym takim właśnie, jak to się mówi, oczkiem w głowie były olbrzym rzymski. Naprawdę powiem wam, bardzo ładny, duży ptak. No, byłem zachwycony tymi, tymi gołębiami. Później gdzieś e, poszliśmy też w kury ozdobne. Mieliśmy trochę tych kur. E, nawet gęsi się przewijały gdzieś tam, ale kur naprawdę mieliśmy e, właśnie kochiny olbrzymie. Nie, przepraszam, brahmy. Mieliśmy brahmy. Parę brahm. E, oj, te gołębie się poszło. Mieliśmy parę brahm. Od tych brahm e, się później zaczęły kochiny też. Jakieś kaczki.
Pamiętam, że właśnie sąsiada pies, sąsiada pies wszedł nam na posesję i zagryzł nam koguta z bra. No, ciężko było się z sąsiadem dogadać, ale oddał nam pieniądze. Oddał nam pieniądze za tego koguta. Jeszcze chyba wtedy nam kaczora też, e, kaczora. Dobrze mówię? Kaczora, tak, kaczora nam zagryzł też. Naprawdę pies był taki, że jak wchodził, to wszystko co widział, to zagryzał. To były naprawdę <clears throat> wspaniałe czasy, no wspominam to, no jakby, jakby to było wczoraj. No i później tutaj jak poznałem swoją żonę, teściu właśnie, a tu już chyba opowiadałem na jednym z filmie, z, z filmów, jak właśnie teściu yy, sprowadził pierwszą parę bażantów zwyczajnych. No i tak jakoś się od tego zaczęło. Ja, ja później sprowadziłem właśnie sobie, kupiłem parę bażantów srebrnych. Akurat w tej wolierze tutaj była, to była pierwsza woliera. Tutaj one były. No później były białoczuby albo tajwańskie. Teraz nie jestem pewny, ale któryś z tych. No i tak powoli się to rozrastało. No, teraz jak widzicie jest dużo tego. Z sześć chyba gatunków bażantów. Złote. Chciałbym teraz, nie no, z sześć nie, nie przez, jeszcze nie mam, bo znaczy mam kupione, tylko teraz będę je właśnie s-, e, sprowadzał na hodowlę, także będzie ich więcej raczej niż sześć. Tutaj mam aborygeny też, zeberki, nawet tu jedna turkawka jest, o tam z tyłu za bażantem. Także no jest tych ptaszków naprawdę. A może teraz pójdę wam papugi pokażę. No i teraz przyszliśmy tutaj do świergotek, e, do rozal. Powiem wam, że to się zaczyna naprawdę, jak to się mówi, od jednego, a kończy się na paru. Nie, no cały czas chcę więcej tych ptaków. No teraz e, może miejsce jest, ale chodzisz czasem. No bo to nie jest, e, nie jest problemem nakupywać ptaków, ale żeby po prostu je utrzymać. To też jest tutaj o tym ważne, trzeba o tym pamiętać. To jest właśnie kogut mojego teścia. Pierwszy ptak na hodowli. Już jest tutaj chyba ze cztery lata.
Ale będzie wymieniany na nowego kogucika, bo na dole jest jego sio-, jego córka. Także będzie wymieniany na nowego kogucika. No i powiem wam, że no chce człowiek coraz więcej, coraz więcej. No na ten rok to już i tak naprawdę dużo ptaków kupiłem. Już na dniach pojawią się na hodowli, więcej już naprawdę na razie nie będę chciał. W przyszłym roku nie planuję nowych zakupów, bo to nie jest sztuką nakupywać, ale sztuką jest to utrzymać, żeby też nie chorowało. A najbardziej się cieszę właśnie z wieloszponów szarych, także no to będą pierwsze ptaki, e, pokazane dla was, jak już przyjdą na hodowlę. Także te ptaki na pewno wlecą na pierwszy odcinek. Dobra.